Jesteś opiekunem małego psa i zastanawiasz się, w jaki sposób zapewnić mu pełnowartościową dietę? Oglądaj nasz odcinek. Cześć, witajcie na kanale Brit Polska. Z tej strony Marta, no i dzisiaj mamy również naszego gościa, Ewelinę Pawlińską, lekarz weterynarii.
Cześć Marta, dzięki za zaproszenie.
Dzisiaj, słuchajcie, chcemy troszeczkę porozmawiać na temat psów małych ras. Jorczki, maltańczyki, czy oczywiście cała gromada kundelków, które oczywiście ważą zaledwie kilka kilogramów. No i jakby ten cały proces miniaturyzacji, to, że te pieski są rzeczywiście bardzo małe, sprawia, że one mają jakieś specyficzne właśnie swoje potrzeby żywieniowe. Ewelina, chciałabym Cię dzisiaj właśnie troszeczkę pomaglować i troszkę popytać Cię o karmy, o taką właśnie dietę, która będzie odpowiadała potrzebom małych ras. I tutaj pytanie numer 1. Bo tak naprawdę mówimy o tym, że mają specyficzne potrzeby. Jakie to są potrzeby? Czyli czym jakby anatomicznie różni się mały pies od dużego psa?
Przede wszystkim nie zapominajmy, że mały pies to nadal pies. Tak samo jak jego więksi przyjaciele potrzebuje pełnowartościowego posiłku, żeby prawidłowo się rozwijać, żeby kształtować odporność. To, czym się różnią mniejsze rasy, to przede wszystkim stosunek powierzchni ciała do masy, a więc potrzebują dużo więcej energii na ogrzanie swojego organizmu. Zwróćmy też uwagę, że na spacerach, kiedy idziemy, pieski, no cóż, może zabrzmi to trochę żartobliwie, ale przebierają tymi nóżkami, a więc spalają bardzo dużo energii.
Nawet to można porównać, że dla nas to jest taki jeden krok, a widzimy, jak ten mały piesek po prostu za nami biegnie.
Dokładnie, dokładnie, więc jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, że wymaga to dużego nakładu energii. Niestety nie wiąże się to z dużym żołądkiem, a więc u małych ras warto zwrócić uwagę na częste posiłki, ale mniejsze porcje. A co więcej, małe rasy dużo szybciej osiągają jakby swoją dojrzałość, tak? Czyli około 10 miesiąca organizm jest już w pełni rozwinięty, w przeciwieństwie do dużych ras, gdzie widzimy, że na przykład u dogów ten proces potrafi trwać nawet 2 lata, więc już zawczasu powinniśmy przygotować się i zadbać o prawidłową dietę, prawidłowy posiłek przez całe ich życie.
Bo też musimy wziąć pod uwagę to, że rasy małe są zazwyczaj bardzo długowieczne, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak. A więc pamiętajmy o tym zawczasu i przygotujmy się już wcześniej z doborem diety.
No właśnie, a też czasami jest tak, że ludzie, którzy mają małe pieski, bardzo chętnie oczywiście noszą je na rękach. My też na temat właśnie tego, w jaki sposób małe psy postrzegają świat, rozmawialiśmy już na innym naszym filmie razem z behawiorystą Michałem Dąbrowskim oraz doktorem weterynarii Pawłem Kucharskim. Oczywiście możecie sobie ten odcinek obejrzeć u nas na kanale.
Natomiast czasami opiekunowie stwierdzają, że jeżeli to jest mały piesek, no to on tak na dobrą sprawę nie ma jakichś wygórowanych potrzeb żywieniowych, no bo to przecież jest kanapowiec. Czy to jest prawda?
Nie jest to prawda. Zapominamy, że często małe rasy w swojej przeszłości były wykorzystywane na przykład podczas polowań. Także wśród małych ras znajdziemy bardzo różne temperamenty. Przede wszystkim, na co zwracam uwagę, to, że teraz są głównie kanapowcami, nie oznacza, że na ich talerzu może się znaleźć nasze ludzkie jedzenie. Dobierając taką dietę, powinniśmy zwrócić uwagę na stan zdrowia, na etap życia, na specjalne potrzeby żywieniowe takiego psiaka oraz jego właśnie aktywność i ten temperament, tak bym to powiedziała.
No dobra, czyli jakby zajrzyjmy troszeczkę jakby do potrzeb małych ras. Mówiłaś w zasadzie o potrzebowaniu na energię, mówiłyśmy o tym, że to są rasy długowieczne, no i też jakby mają inne predyspozycje i dlatego w sumie warto kierować się do karm, które mają specjalny dopisek, tak żeby od razu już na półce sklepowej mniej więcej orientować się, czego poszukujemy. Czyli szukamy na przykład nazwy
Mini, dokładnie. Tak jak tutaj karmy stojące obok mnie, jak widzimy, cała linia jest opatrzona dopiskiem mini, co sugeruje, że to są karmy właśnie dedykowane dla małych ras. Na przykład posiadają specjalny mały krokiet dostosowany do szczęk mniejszych ras, aczkolwiek małe rasy też mają bardzo mocny uścisk szczęki.
Czyli nie trzeba im po prostu tego mielić, rozdrabniać, taki krokiet po prostu małe rasy powinny gryźć.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie tak. Dobrze, więc może powiem troszeczkę więcej o całej linii. Pozwolę sobie wziąć jedną karmę do siebie. Cała linia jest bezzbożowa. Tak jak wspomnieliśmy, jest opisana mini, a więc posiada ten mniejszy krokiet dostosowany do rasy. Przede wszystkim posiada również w składzie probiotyki i prebiotyki, a więc to, co wspiera układ pokarmowy i budowanie odporności. Bo pamiętajmy o tym, że małe rasy są narażone na różne niebezpieczeństwa tego świata, tak? Są blisko chodnika, blisko ziemi, a więc wszelkiego rodzaju toksyny, zanieczyszczenia, więc tym bardziej potrzebują budowania tej odporności ze środka, ale również bariery skórnej. Także często w karmach znajdziemy olej, jeszcze sobie tylko zerknę, olej z łososia, czyli bogate źródło kwasów omega-3, omega-6, które właśnie tą barierę skórną buduje.
Okej, a powiedz mi, jak to jest też z zębami, bo też często mówi się, że małe rasy mają predyspozycję do tego, żeby mieć problemy z dziąsłami, problemy z zębami. Czy jakoś pomagamy tutaj z tymi karmami?
Tak, jak najbardziej. W składzie znajdziemy m.in. szałwie, goździki, bo tak jak rzeczywiście wspomniałaś, u małych ras zauważa się pewną tendencję do zapaleń przyzębia. Także to też jest składnik, który znajdziemy w karmie i rzeczywiście holistycznie wspiera cały organizm malutki organizm.
I to też się w sumie łączy z tym, że one są długowieczne, więc też chcemy, żeby jak najdłużej mogły gryźć swoją karmę, prawda?
Dokładnie, jak najbardziej.
Okej, to w takim razie, skoro wiemy już mniej więcej, na jakich składnikach są oparte te karmy, ja bym teraz chciała, żebyśmy sobie przejrzały konkretne pozycje, które mamy właśnie w portfolio karm Brit Care Mini. Chciałabym, żebyś pokazała, co tam mamy ciekawego. Tych karm jest 6, więc myślę, że szybko sobie z tym poradzimy. Zacznijmy może od kwestii karmy dla szczeniąt.
Tak, a więc też sobie ją tutaj wezmę do ręki. Jest na jagnięcinie, a więc jest to białko pełnowartościowe, jest to łatwostrawne, łatwo przyswajalne, a przede wszystkim bogate w aminokwasy, a więc pozwoli małemu organizmowi rozwijać się prawidłowo. Co więcej, formuła dla szczeniąt, pamiętajmy, jest dostosowana do wieku, a więc dedykowana psom od 4 tygodnia do 10 miesiąca, ale również dla suk karmiących. Oczywiście jest bezzbożowa i wspiera tą właśnie odporność, budowanie prawidłowej muskulatury, dba o zdrowe kości i stawy. Dalej mamy karmę adult, a więc adult sugeruje, że jest to karma, <laughs> przepraszam, dla dorosłych psów. Również na jagnięcinie, ale wśród karm dorosłych mamy dwie pozycje trochę takiego specjalnego przeznaczenia. Pozwolę sobie zacząć od karmy dla Jorków. W składzie znajdziemy łososia i tuńczyka, a więc skład rybny, czyli przypominam źródło kwasów omega-3, omega-6, a więc jak wiemy, Jorki powinny dbać o tą swoją okrywę włosową, ale uprzedzam Twoje pytanie.
No właśnie. <laughs> Czy tylko Jorki mogą to jeść?
<laughs> Nie, <laughs> absolutnie nie. Jeżeli mamy konesera rybnych smaków, jak najbardziej będzie to karma również odpowiednia dla innych małych psiaków. Tak samo znajdujemy tutaj w środku składniki dbające o zdrowe zęby, zdrowy układ trawienny. Kolejną karmą jest już bardziej, że tak powiem, dedykowana dla tych psów z okrywą włosową, czyli napis Hair and Skin. I tutaj w składzie znajdziemy łososia oraz śledzia, czyli również białka, które jeszcze bardziej, że tak powiem, pozytywnie wpływają właśnie na tą okrywę włosową, a więc dla psów, które wymagają takiego szczególnego wsparcia, mocnej skóry, lśniącego włosa.
I też oczywiście ryby. Ryby mają swój intensywny zapach. Dosyć specyficzny. Część psów oczywiście może tego nie lubić, ale część psów bardzo chętnie spożywa ryby. I właśnie jeżeli czasami mamy problemy, bo też dużo opiekunów skarży się na to, że mały pies nie chce konkretnego posiłku jeść, to my wychodzimy z taką propozycją, bo też mamy takie bardzo fajne topery, czyli Dosmaczacze do karmy, które są w postaci takiego liofilizowanego, suszonego mięsa i to mięsko można, czy te kawałki, te kąski można pokruszyć na drobny mak i posypać karmę i dzięki temu też troszeczkę tego psa zachęcimy do zjadania suchej czy wilgotnej karmy. No dobra, ale to tak sobie kwestią wtrącenia. Natomiast Ewelina, bo jeszcze mamy właśnie dwie pozycje. Mamy kwestię sensitive, czyli coś dla wrażliwców i mamy jeszcze light and sterilized. Jakbyś mogła jeszcze trzy słowa powiedzieć o tych karmach.
Jak najbardziej. Karma Sensitive, czyli dla psów z wrażliwym przewodem pokarmowym, dlatego że w składzie znajdziemy dziczyznę i jak sobie też tutaj zwrócimy uwagę, jest dopisek Limited Ingredients Single Protein, czyli jedno źródło białka pochodzenia zwierzęcego, właśnie w tym wypadku dziczyzna. A więc jak najbardziej dla psów, które mają trochę, że tak powiem, wrażliwy brzuszek, idealnie się sprawdzi. Oraz mamy karmę Light i Sterilized na króliku i na łososiu. Królik, czyli znowu mamy dietetyczne, lekko strawne źródło białka. Rozszyfrujmy sobie ten napis, czyli dla psów, które mają nadwagę czy problem z utrzymaniem właściwej masy ciała, ale także dla psów po zabiegu sterylizacji, gdzie jak wiemy też często pojawia się problem z utrzymaniem tej prawidłowej masy ciała, ponieważ dochodzi do pewnych zmian w gospodarce hormonalnej, ale niestety też często opiekunowie mają tendencję do wynagradzania tego zabiegu i przekarmiania pupili. Także tutaj bardzo ciekawa, hypoalergiczna formuła właśnie dla zwierząt otyłych.
Ze specjalnymi w sumie potrzebami, zgadza się.
Tak, dokładnie, możemy tak powiedzieć.
No dobrze, czyli mamy portfolio karm, które są suche, natomiast jeszcze mamy propozycję właśnie z wersji mini, która jest dedykowana psom najmniejszych ras i to są karmy wilgotne. Tam bodajże jest około 6 pozycji, jest też coś dla szczeniaków. Jakbyś mogła trzy słowa powiedzieć na temat właśnie tych saszetek.
Tak, są to przede wszystkim smakowite kawałeczki w sosie, bardzo aromatyczne, bo tak jak wspomniałaś, bardzo często się zdarza, że u psów małych ras no po prostu są trochę wybredne albo rozpieszczone przez opiekunów. <laughs> Więc tutaj znajdziemy sobie aromatyczne kawałeczki w sosie, dodatkowo właśnie wzbogacone o prebiotyki, czyli wspieramy również ten układ pokarmowy, ale także superfoods, czyli różnego rodzaju jagody bogate w przeciwutleniacze oraz zioła, które również wpływają pozytywnie na zdrowie organizmu, podbijają też trochę ten aromat, smakowitość karm.
Okej.
No i te kąski są rzeczywiście takie malutkie, dopasowane dla małych ras.
No dobrze, czyli jakby podsumowując całość, czy uważasz, że karmienie, żywienie, znalezienie odpowiedniego posiłku dla psów ras małych jest trudne?
I tak, i nie. <laughs> To, na co bym chciała bardzo zwrócić uwagę, to na przekarmianie małych ras.
Mhm. Mhm.
Często właśnie traktujemy małe rasy w taki sposób trochę kanapowy, troszkę chcemy je rozpieszczać, ale warto zwrócić uwagę, że 1 kg nadprogramowy u takiego powiedzmy 4-kilogramowego psa to jest praktycznie 25% więcej dla jego wagi.
Mhm.
To tak jakby 80-kilogramowy mężczyzna przytył do 100 kg.
Mhm.
My sobie często nie zdajemy z tego sprawy, ale nawet 100 gram dla takiej małej rasy to jest naprawdę bardzo dużo. Także planując posiłki, powinniśmy odpowiednio dobierać tą kaloryczność, włączając to oczywiście przysmaki.
Mhm. No tak, bo to rzeczywiście czasami opiekunowie, nawet widząc taką porcję karmy, czy nie wiem, w sklepie zoologicznym, to stwierdzają, że to się po prostu mieści niemalże na dłoni i się dziwią, że w jaki sposób to jest możliwe, że żywienie na cały dzień, prawda?
Dokładnie.
No dobrze, także Ewelina, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Super, dzięki.
Myślę, że jeszcze sobie porozmawiamy na tematy innych karm. Także pamiętamy o tym, że mały pies w dalszym ciągu jest psem. Oczywiście uwzględniamy jego specjalne potrzeby.
Dokładnie.
Ja, kochani, Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek.
<laughs>
Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście zostawili trochę więcej informacji. Może jesteście opiekunami właśnie małych psów. Ciekawi Was to, macie jakieś jeszcze inne pytania, albo po prostu chcecie pochwalić się swoim ulubieńcem i opowiedzieć nam nieco więcej o swoim psie w komentarzach. My oczywiście czekamy, czytamy wszystko, co do nas piszecie. Jeżeli macie ochotę na jakiś konkretny temat, również czekamy na Wasze propozycje. Pamiętajcie o tym, żeby włączyć subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego z naszych odcinków. Czekamy na łapki w górę oraz oczywiście dzwoneczek. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Do zobaczenia!